Zleciłem też przygotowanie bardzo precyzyjnej i szczegółowej opinii prawnej, czy w przypadku strajku od 8 kwietnia będzie można 10 kwietnia przeprowadzić egzamin gimnazjalny w innym miejscu niż lokalizacja gimnazjum, czyli szkoły gimnazjalnej. Czy na przykład będzie można zaprosić absolwentów, przyszłych absolwentów szkół gimnazjalnych w określonej ilości, na przykład do hali sportowej czy do jakiejś większej przestrzeni, żeby tam przeprowadzić egzamin, ale prawnicy dzisiaj powiedzieli mi bardzo wyraźnie, że na ten temat i na ten moment nie mogą się wypowiedzieć, bo sytuacja jest nowa, ona jest dość skomplikowana i trzeba ją bardzo szczegółowo przeanalizować. Że na wczoraj, na godziny poranne mieliśmy rozstrzygnięte referenda w 87 przedszkolach. Wszystkie 87 przedszkoli, w których odbyły się referenda, opowiedziały się za strajkiem, czyli ten strajk jest, jak widzimy, nieuchronny. W przyszłym tygodniu poinformujemy Państwa w przedziale na poszczególne placówki, przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazjalne i ponadpodstawowe i ponadgimnazjalne, ile placówek będzie strajkować. Również w przyszłym tygodniu jest kolejne posiedzenie tego zespołu kryzysowego. Rozważaliśmy również dzisiaj taki wariant, że w przypadku, gdyby dyrektor danej placówki edukacyjnej zwrócił się z wnioskiem do organu prowadzącego, nie wykluczamy podjęcia decyzji o zamknięciu jakiejś placówki edukacyjnej od 8 kwietnia, ale na to jest zbyt wcześnie. Najpierw te wszystkie analizy i te wszystkie rzeczy, o których Państwu powiedziałem, musimy mieć zweryfikowane, dlatego pracujemy, można powiedzieć, w systemie ciągłym i pewnie do 8 kwietnia, do momentu rozpoczęcia strajku będziemy podejmować te decyzje, ale musimy zbadać i sprawdzić każdą ewentualność formalną, którą możemy zrealizować. Analizujemy projekt rozporządzenia Ministerstwa Edukacji Narodowej względem zaangażowania dodatkowych nauczycieli, którzy nie są pracownikami szkoły, do przeprowadzania egzaminów. Ten projekt jest rozporządzenia w konsultacjach, on jest jeszcze nie podpisany, ale już poleciłem prawnikom, żeby ten projekt był analizowany na wypadek, gdyby on miał wejść w życie w najbliższym czasie.